Cześć! Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Arkosso, a to jest Payday dwa. Tak, to będzie pierwszy odcinek instruktażowy. E, możecie spojrzeć, jaki mam level tutaj. Jest on duży, bo grałem, mam to przegrane ponad pięćdziesiąt godzin. E, to jest moja postać. I jak będziecie ogółem chcieli, to zrobię z tego serię. Tylko od razu mówię, będą lagi, więc no. Niestety. Mój komputer ledwo co to uciąga. Tym bardziej jak to, znaczy... Yy, jak nie nagrywam, to jest stałe czterdzieści pięć F P S około. Yy, a jak nagrywam, to czasami zatnie i spadnie do dziewiętnastu nawet. Więc no. I teraz będzie instruktażowy taki filmik. Tak, yy, musimy wejść tutaj. To, to tak za bardzo nie będzie odchodzić, obchodzić. I yy, tutaj są takie duszki. Duszki świadczą o tym, że można to zrobić po cichu, yy, bez zabijania policji i strzelania. Ale ja wolę zrobić na głośno, ponieważ
Bank just got a fresh shipment of cash for
nie chcę się z tym męczyć i nie chcę, żeby odcinek wyszedł jakiś długi. Zrobię, pójdę, będzie ok. Trochę to poprzecinam materiał, może zedytuję, wszystko porobię
Pure and simple. You need to get into the bank vault using a thermal drill.
i powinno być. Tak. Ym, tu możemy mieć pre-planning,
Is always preceded by unspectacular preparation.
czyli pre-planning. No przed tym planowanie tego wszystkiego, bo zapomniałem teraz, jak to się nazywa. Ech, jestem idiotą. I to samo możemy wybrać jest drill, czyli duża wiertarka do drzwi. Więc no. Wybierzemy sobie, niech to będzie tutaj, bo to jest takie zwykłe miejsce. Dead drop to jest paczka, gdzie może być posadzona jakkolwiek. Dam sobie z amunicją tutaj.
I can arrange for extra ammunition to be left.
W sumie nie. Nie, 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 nie. Jeden z tych nie. Bo jeszcze wezmę swoje. Doktor Bug już nie. Wywalę słowo. Aha, dostęp do kamer i więcej kamer moich. O, nie wiem, czy słyszycie, ale teraz właśnie moja karta graficzna się odzywa, że o panie, y, przegrzewasz mnie. <laughs> Ale no nic. No wytrzymie.
Time to put it to the test.
Już nie raz wytrzyma. Tutaj mamy do wyboru noże i takie inne mm, rzeczy do uderzania, a nie strzelania. To jest mój A K pięć, a tu Goliath dwanaście G Shotgun. Tutaj mam apteczki. Nie spoko. Ogólnie wezmę te ammo, tylko ja mam chyba dwa teraz, to mi się nie przyda to.
The meaning of preparation.
Wolę teraz wziąć tą...
Extra ammunition is your best friend.
Eee, Doktor Bug tu.
Additional medical supplies. When you find yourself in a tight spot, there are few
Mogę to usunąć.
ammunition.
O, usunąłem. Fajnie, doktor Bug.
If there's one thing you don't want to find yourself short of, it's medical supplies.
Eee, doktor Bug tylko można w jednym miejscu. Dobra, to nie będzie tutaj. Nikt tu nie będzie przyszedł.
And now,
Dobra, i możemy iść. Tutaj mamy zbroję. Wdzianko takie. Tu granaty błyskowe. Dobra, no to ruszamy.
Okay,
Enter skip. Pomińmy. Tak. Jestem już doświadczony, że tak powiem.
how it goes.
Więc no.
Question is,
Nie, nie będzie tu jakiegoś królestwa. Tak, teraz zapewne widzicie, mam trzydzieści dwa i, y, trzydzieści F P S-ów, bo nagrywam, tak to by miał czterdzieści. dziesięć F P S-ów zbiera mi program. Dobra, więc otwieramy i robimy to na głośno, ładnie, czyli nie, pójdę od razu po ten, ten, ten wiertarę. O, ktoś mnie namierzył. Prawie. Bardzo dobrze, że nie namierzył. Bardzo się z tego powodu cieszę, jest spoko. Więc to będzie, tak jak mówiłem wcześniej, odcinek instruktażowy, więc nie sugerujcie się z tym, że będzie może z tego jakaś seria. Ale zapewne zrobię, bo i tak miałem to kiedyś w planach zrobić, ale to też zależy od was, czy wy będziecie chcieli. Dobra. Będzie na pewno strażnik mi od razu wykryje. Nie? Tam jest. Kurde. Muszę naokoło lecieć. Znowu. Naprawdę.
No i tak wygląda mój celownik, ładnie wszystko. Pięknie. Wyglądałem noże, pyk. A tak wygląda pierwsza broń. Mam dwa tryby celownika. Taki i taki. I tryby strzału. Pojedynczy lub seria. W sensie automat. No. <laughs> E, I zrobię tak. Wycofajmy się. Nie udało się. Jeszcze raz. Nie. Nie wiem. Okej. Okay. Ehm.
Now start her up.
Czy ja to zrobię na cicho?
Here we go. We should be through in a couple of minutes.
Nie. Dobra. Cicho.
I just wanted to ask if I could get a transfer to somewhere exciting. No?
Ale ten ktoś to niech będzie.
Oh well.
Zaraz go ściągniemy stamtąd. Niech już nie będzie. Dobra, tak, biorę go. Nie. Gdzie włącz alarmu? To jest już fajnie.
Down!
Chodź tu. Fuck, jak go teraz położę, to...
On the ground!
Every hostage you take slows the cops down.
Come on. Follow me.
Chodź. Może się i uda na cicho zrobić. Chociaż w to nie wierzę.
Follow.
Dobra, już, dobra, koniec.
Come on.
Okej. Robimy na cicho. Znaczy. Um, keycard. Dobra. Pyk. Okej. Włączyliśmy barierę przeciw yy, bandytom? Przeciw bandytom. Nie wiem jak nazwać. Nie wiem odmienić. Dobra. Wygląda takie nie quick time eventy, tylko rzeczy, które możemy po prostu sobie tak zbierać. O, i policja. I, i pyk. No, ej, powinien zostać. Pyk, pyk. Po nich. Nie będziemy mnie podglądać, bo się jeszcze rozbiorę i <laughs> będzie. Zakładnika prowadzić do samego końca? A nie, niech będzie. <laughs> To było dziwne w ogóle. Przez pierwszy moment myślałem, że mi się uda zrobić na cicho, a niestety nie. Na ziemię. O, już inne posiłki ten przyjechały. Robi się groźnie. Ale nie. Mam tyle dobre bronie, że zmienię sobie teraz na pojedynczy i zrobię tak. Pyk, pyk. Ciebie położę na dół. Pyk. Nie ma nic, nie ma nic. On coś tu strzela. A, tu był. Tam obok niego i go nie widziałem. Jestem talentem. <laughs> Bo raczej to przeciwieństwem tego. Ale... No. Nie wspomniałem, gra mi działa na <laughs> minimalnych ustawieniach graficznych. To jest nieporozumienie z mojej strony, bo nie powinno tak być. Moim zdaniem najmniej powinny być średnie. Yy, znaczy ogółem karta graficzna nie wyrabia. Reszta komputera wyrobiłaby na średnie. Ale niestety karta nie się. To jest bardzo słaba. A T I Radeon trzy tysiące osiemset pięćdziesiąt. Więc naprawdę wyczyn jakiś to nie jest. Tak, zepsuła nam się wiertara. Musimy naprawić. Ja mam tyle bonus na stronę, że dla mnie to nic nie znaczy takie coś. O, jest. Pięknie headshot. Kiedy tu uwalniają. Nie. Wziąłem amunicję, nie wziąłem wiertarki. To są... Nieważne, dobra, bądź tak. Tak, rozmieścimy to tak.
Ammo bag in place.
Tak będzie fajnie wyglądało.
Ammo bag dropped.
Wejście.
Now give them hell.
Pięknie. Pyk. Pewnie ktoś powie zaraz, że mam aimbota jakiegoś, że cały czas heady walę.
A jak widzicie, teraz nie. Teraz już mi coś nie powie.
Stop it! Don't kill civilians.
E, ja nic nie zrobiłem. Ale nie zabiłem cywila. Nie. Ym, to był ten yy, Scarface albo Houston.
It's open. Bag the money.
No. Więc safe otworzony. Próbujemy kluczem. Musimy spróbować, to jest naprawdę na wagę śmierci, życia i wody z Biedronki.
Forget about those safe deposit boxes, folks. Get me good stuff in there.
Niech się to robi za ten czas, ja będę próbował. Ej, halo, proszę mnie nie odrzucać. Wiertar. Dobra, lecimy. O, udało się. No, no to pakujemy, lecimy do auta.
It's right across the street.
Jak się prezentuje pierwsza misja, którą zrobiłem? Byłem w Paydaya. Grałem u kolegi pierwszym razem. Takie...
Okay, we can leave now. But try and take it all if you can.
O, oko! Fajne granie. Grałem w The Heista. Otrzymałem go za darmo, bo pewien dzień na Steamie po prostu to było wszystko za darmo. Starbreeze? Overkill? Firma, co robi Paydaya, zrobiła, że Payday The Heist jest za darmo, bo wypuszczają Payday dwa. No i ja w tym momencie takie... Już, ja jeszcze jedynki nie ograłem. Yy, a, a jedynki nie było, to było The Heist. To inna gra jakby. Ale pierwsza z Paydayów. No i ograłem tego Paydaya. Potem właśnie u kolegi gram. Mam dużo kasy. Kupię sobie Paysafe'a, czekam na jakąś y, przecenę i kupię. No i na następny dzień się okazało, że patrzę na Steamie, oferty specjalne, Payday dwa, pięć euro. Takie, kurde, są dwa dni tylko przeceny. Albo dzisiaj, albo jutro. Chyba myślałem, dobra, dzisiaj pójdę z kolegą. On mi powie, jak to zrobić, bo to był właśnie ten pierwszy raz, kiedy chciałem Paysafe'ka, Paysafe'ka kupić i nie wiedziałem jak. Czy można powiedzieć, że wiedziałem, ale się lekko tak yy, bałem. Ale kupiłem tego Paysafe'a i przyszedłem do domu, potem I takie... Dobra. Nikt o tym nie wie. Tylko ja i kolega. Czas kliknąć dodaj do koszyka. No i dodaj do koszyka. Kupiłem. Na następny dzień zainstalowałem, bo miałem czas wolny, to yy, chyba wszystko. Jeszcze. Czas wolny i dobra, instaluję to. Dobra. Yy, no i zainstalowałem. No i grałem. Grałem aż do dzisiaj. Byłem od tamtej pory do teraz. Zeszło mi tylko pięćdziesiąt godzin. No i właśnie teraz skończyliśmy. Na spacji przyspieszamy. Yy,
They never get rid of banks, but the way you guys
grałem, grałem, grałem i osiągnąłem level setny.
I love it.
Potem zdobyłem Infamy, czyli jakby bonusy za osiągnięcie setnego levela. To dostajemy kasę. Em, no i e, ogółem mam zamiar kupić lepszy dysk i lepszą kartę graficzną kiedyś, więc na pewno już mi wtedy komputer poleci z tym lepiej. Więc mówcie w komentarzach, czy chcecie serię z Paydaya na lagach, <laughs> czy nie. E, no dopiero teraz się postać w ten. E, ja się będę z wami żegnał w tym momencie. Do zobaczenia. Na razie.